Cześć, nazywam się Julka, mam jedenaście lat i na YouTubie nagrywam pierwszy raz. Na moim kanale chciałabym Wam pokazywać różne rzeczy, na przykład jak maluję kogoś, siebie, robię fryzury, na przykład teraz nawet nie jestem uczesana i, i chciałam takie rzeczy dla Was nagrywać i na przykład jeszcze jak będę na przykład coś układać, robić, gdzieś wychodzić z kimś i różne takie rzeczy. E, prosiłabym, żeby nikt nie hejtował moich filmów. Jeżeli komuś się nie, nie podobają one, to po prostu niech ominą, a nie hejtują. Znam dużo ludzi, które zostało, hejto- zostało zhejtowanych nie jeden raz na YouTubie i prosiłabym, żeby nie hejtować mnie po prostu. E, dobrze, to będę wstawiała pomalutku jakieś filmy i będę się rozwijała. Prosiłabym Was za każdym razem, jeżeli się podoba, zostawić tego lajka dla wsparcia. Proszę i dziękuję. Pa, pa!